Cześć, nazywam się Damian Nawa. Jestem instruktorem z ponad dwudziestoletnim doświadczeniem. Nauczyłem tysiące osób jeździć na rolkach i jeżeli zostaniesz ze mną do końca tego materiału, to i Ciebie nauczę jeździć na rolkach, bądź poprawimy Twoje umiejętności. A w tym materiale nauczymy się, jak reagować na sytuacje niebezpieczne na rolkach i jak im przeciwdziałać. Ok, niebezpieczeństwo na rolkach to zazwyczaj, jak sobie ktoś wyobraża, to, to myśli o upadku. I te upadki owszem mogą się zdarzać. Yy, praktycznie każdy rolkarz kiedyś upadnie, więc ważne jest to, aby wiedzieć, co robić, aby jeżeli już upadniesz, żeby upaść bezpiecznie, bo sam upadek w sobie nie jest niczym złym. Jeżeli zrobisz to umiejętnie, to nic ci się nie stanie, po prostu wstajesz i jedziesz dalej. I o co chodzi teraz? Rozwiążemy kilka najbardziej podstawowych rzeczy. Po pierwsze, już jeżeli oglądałeś, oglądałaś wcześniejszy materiał, no to wiesz, że nie powinieneś, nie powinnaś podnosić swoich rąk. Najczęstszy błąd podczas utraty równowagi jest coś takiego, że podnosimy ręce, nogi nam wyjeżdżają i próbujemy się w ten sposób uratować. To jest błąd, powinniśmy zrobić przysiad. Przysiad dlaczego? Po to, żeby obniżyć twoją, e, twój środek ciężkości, twoją pozycję bliżej ziemi. Jeżeli już upadniesz, to masz bliżej do ziemi. A samo obniżenie środka ciężkości, czyli zbliżenie się po prostu do podłoża, poprawia twój balans, równowagę. I być może w ogóle nie upadniesz. To jest bardzo ważna rzecz, więc jeżeli czujesz już, że za chwilę upadniesz, każdy ma taką sekundę przed, że już jest źle, już jest źle, należy skontrować i uciąć ten możliwy upadek w jak najszybszym punkcie. Czym szybciej tak zareagujesz, tym większe prawdopodobieństwo, że w ogóle nie upadniesz. Najgorzej jest jechać na prostych i próbować w ten sposób się ratować. Jeżeli czuję, że już tutaj jestem na piętach w moich rolkach, powinienem, powinnam od razu dać ręce w przód, zrobić przysiad i wszystko będzie ok. Co jeżeli to nie wystarczy? Jeżeli to nie wystarczy, to powinienem upaść w przód. Upadki w tył są najgorsze i tego się wystrzegamy. One są po prostu yy, bolesne, po prostu są bolesne. Natomiast upadek do przodu jest bardzo kontrolowany. Jeżeli będziesz mieć na sobie jeszcze ochraniacze kolan oraz tutaj ochraniacze na dłoni, na dłonie oraz mogą być również łokcie, no to już kompletnie nic ci się nie dzieje. Jeżeli jesteś osobą początkującą, to polecam e, taki zestaw ochraniaczy sobie kupić, już o tym mówiłem w pierwszym filmie. Natomiast jeżeli ich nie masz, to tak czy siak musisz upadać w przód i ratować się rękami. Teraz fajne ćwiczenie takie pomagające trochę obniżyć to, tą pozycję, to jest robak. Już pokazuję, jak wygląda robak. Jadę i odpycham się paluchami. Pokażę z drugiej strony, hop, nisko, pozycja, odpycham się paluchami. Jeżeli już sobie porobisz robaka, to należy spróbować kilka razy upaść w sposób kontrolowany. Jeżeli nie masz ochraniaczy, robisz to na trawie. Jeżeli masz ochraniacze, robisz to na betonie. Już pokazuję. I powinno to wyglądać w ten sposób, że robimy przysiad i w sposób kontrolowany chcemy się przewrócić najpierw na kolana, a później dołożyć ręce, ale ręce mają być daleko z przodu. Hop i hop. Teraz o co chodzi? Dlaczego te ręce daleko z przodu? No bo gdybym dał ręce tutaj, to zakładając, że będę jechał, prawda? Będę jechał, to moja pozycja może się skończyć wtedy w taki sposób. Bo pęd po prostu może mnie tutaj wyrzucić w przód. Dlatego ręce trzeba dawać jak najdalej w przód. Po co to w ogóle robimy? Otóż teoria teorią, ale jeżeli nie przećwiczysz sobie tego i nie złapiesz pewnego nawyku, no to w sytuacji newralgicznej, kiedy naprawdę jest ci to potrzebne, nie będziesz mieć czasu, żeby się zastanowić, co teraz należy zrobić. Po prostu musi być odruch. I po to to tutaj robimy, żeby ten odruch sobie w jakikolwiek sposób zrobić. Jeżeli wykonasz dziesięć takich padów, nazwijmy to upadków kontrolowanych, no to już twój mózg zakoduje, jaka powinna być kolej rzeczy. Dlatego coś takiego należy przećwiczyć. Wiem, że wydaje się dziwne, mieliśmy jeździć na rolkach, a tarzamy się po trawie, ale to jest twoje bezpieczeństwo. Dobrze, ja wiem, że dużo mówię, mało jest jazdy, ale to jest naprawdę bardzo ważne, ale teraz już przejdziemy do jazdy. I ponieważ ostatnio robiliśmy hamowanie hamulcem na pięcie, czyli byliśmy w pozycji nożycowej, już przypominam, jaka to jest pozycja. To jest taka, kiedy mam jedną nogę pod tyłkiem, drugą mam wysuniętą w przód i wtedy robiliśmy ten hamulec, prawda? Teraz tą pozycję nożycową wykorzystamy do tego, aby wjechać na trawę. To zatrzymanie nazywa się grass stop, z angielskiego, czyli zatrzymanie na trawie. Dlaczego to robimy w tym filmie? Ponieważ najczęściej jak jeździmy na rolkach i jest jakieś niebezpieczeństwo, to jest albo ono spowodowane przez nas samych, ponieważ straci, tracimy równowagę, albo ktoś nam przeszkodził, czyli wypadł nam na przykład pies na drogę. I nagle należy zmienić kierunek i mamy do wyboru albo wjechać w coś, w kogoś, albo wjechać na trawę. I ten wjazd na trawę jest zdecydowanie lepszym wyborem. Pokazuję, jak wygląda grass stop. Robię pozycję nożycową i hop, wjeżdżam na trawę. Jak widzicie, jest tutaj mały krawężnik, jest tutaj trawa, jest ona dosyć grząska, bo wczoraj padało. I mimo wszystko wjechałem i jakby dużo się nie zmieniło, nie rzucało mną u góry. Pokażę Wam jeszcze z boku, z drugiej strony i za chwilę wytłumaczymy, na co zwrócić uwagę, żeby ten grass stop wykonać poprawnie.
W porządku. Teraz co jest najważniejsze przy grass stopie? Otóż sama pozycja nożycowa jest dokładnie taka sama, jaką ćwiczyliście w ostatnim filmie, jeżeli chodzi o hamowanie hamulca na pięcie, czyli cały ciężar ciała, osiemdziesiąt procent Twojej masy jest na nodze pod tyłkiem, druga noga jest wysunięta o pół rolki minimalnie, minimum o pół rolki, najlepiej o całą. W przód jest lekka odciążona. Co również ważne, nie należy za bardzo się teraz tutaj pochylać. Te ręce w przód mogą być, ale nie pochylaj się za bardzo. Czyli trzeba się leciutko odchylić. O co chodzi? Dlatego będziemy to tak robić, ponieważ nie chcemy, aby nasz ciężar tutaj przeszedł na nodze, która jest obciążona na pierwsze koło. Jeżeli przejdzie na pierwsze koło, czy w jednej, czy w drugiej rolce ciężar, to będzie to wyglądać w ten sposób. Zobacz. Jeżeli mamy ciężar na przednich kółeczkach, czy to pierwszej nogi, która jest lekka, czy drugiej, która jest obciążona, nie ma znaczenia, ono się wbije i nas zatrzyma. Czym większa prędkość, tym bardziej polecę, bo nagle po prostu rolki mocno zwolnią. Rolka się zatrzymuje na przednim kole. Dlatego chcemy mieć ciężar mniej więcej w tym miejscu tutaj, pod kostką. Nie na samej pięcie, na ostatnim ko- kole, tylko chcemy mieć tutaj balans cofnięty na trzecie koło twojej rolki. Jeżeli tam będzie większość siły, ciężaru, to rolki wjadą jak w masełko. I to jest świetne zatrzymanie się w podbramkowych sytuacjach. Tak samo możecie wjeżdżać na różne inne przeszkody. Jak mamy tutaj żwir albo inne kostki, studzienki, patyki, piasku trochę może być, chociaż odradzam jeżdżenie po piasku, ale zdarza się, że ten piasek leży gdzieś na ziemi, to warto przejechać to wtedy w nożycach i mieć ten cofnięty balans na mniej więcej trzecie kółeczko, żeby tutaj wjechać w taki sposób. No tak, zobaczcie, no żwirek, tak? Za bardzo po nim jeździć na rolkach nie jest dobrze, nie da się, znaczy no da się, ale co to za przyjemność. Ale zobaczcie, jak wjadę na pozycji nożycowej, na grass stopie, przyjadę przez żwirek, wjadę na trawę, nic mi się nie wydarzy.
Jak widać, łatwo, prosto i przyjemnie. A więc podsumowując, w razie niebezpieczeństwa, po pierwsze, nie podnosić pozycji, tylko robić przysiad. Czym niżej środek ciężkości, tym lepiej. Poćwicz sobie upadanie na trawie, na asfalcie, jeżeli masz ochraniacze, no bo bez ochraniaczy na asfalcie szkoda trochę kolan, ale można to robić tak. Można to nawet w domu poćwiczyć, weźmiesz sobie rolki, ubierzesz, na dywan wejdziesz, zrobisz sobie to ćwiczenie. To naprawdę trzeba przećwiczyć kilkanaście razy idealnie by było, żeby złapać pamięć, pamięć mięśniową, pamięć ruchową. Oraz sam grass stop, który Wam wjedzie, czyli nożyce, który Wam wjedzie na każdą powierzchnię. Oczywiście, jeżeli z przodu przed sobą będziecie mieli jakiś krawężnik, no to nie ma rady, trzeba po prostu na niego wskoczyć. Ale jeżeli macie płaskie zejście, tak jak tutaj, wokół ścieżki, to wjedziecie na każdą nawierzchnię. I w ten sposób możecie się ratować z wielu opresji i złych sytuacji. Najgorsze, co jest, co możecie zrobić, to podnieść swoją pozycję i upaść tutaj do tyłu. To jest najgorsze, co możecie zrobić. Ok, musieliśmy przegadać w tych pierwszych materiałach na tym kanale te podstawy, bo to jest wasze bezpieczeństwo. Tak jak mówiłem wcześniej, często blokują się osoby przez to, że się boją upadku, nie znają narzędzi, którymi mogą się posłużyć później i uniknąć tego upadku, bądź zminimalizować ryzyko tego upadku. Teraz kolejne materiały będą już stricte techniczne, w którym będziemy się uczyć techniki jazdy, która bezpośrednio wpłynie na to, jak jeździcie na rolkach. Także zapraszam do kolejnych materiałów, a zatem już Wam dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.